I witajcie, witajcie kochani, jedziemy przez Olczę. Jedziemy przez Olczę do sanktuarium Cudownego Medalika na Olczy, ale niestety zaczęło trochę kropić. Nie wiem, czy mi się uda dziś to nagrać, ale będę próbował. Także jedziemy do sanktuarium Cudownego Medalika na Olczy. Warto odwiedzić to miejsce, słuchajcie. Pogoda już jest troszeczkę słaba, ale nie wiem, jak będzie dalej w tygodniu. Także myślę, że wolę to dziś nagrać. Nawet jak bym później to wrzucił na vloga, na YouTube'a, to po prostu słuchajcie. Zapowiadają, że będą deszcze, także nie wiadomo, jak będzie z pogodą. Myślę, że jadę i po prostu nagram wam to. A tutaj jest na Olczy to piękne sanktuarium Cudownego Medalika. Także warto się tu też zatrzymać, powiem wam. I co wam jeszcze powiem na temat Olczy. Olcza to jest taka dzielnica Zakopanego, gdzie też są ładne widoki i spoko noclegi, bo jest blisko do centrum. Jakby ktoś był zainteresowany. O, tutaj już do... Jesteśmy, dojechaliśmy na Olczę i zaraz wam nagram kościółek. Pierwsze wam pokażę, tutaj jest taka piękna kapliczka i tu jest pomnik w hołdzie papieżowi na stulecie krzyża na Giewoncie. Ale ta kapliczka mnie zainteresowała, bo ona jest, wiecie co, ona jest ładna, taka wyrzeźbiona w stylu góralskim. Patrzcie się, jaka fajna. Nie wiem, czy to będzie widać, bo już jest ciemno. No może trochę będzie widać.
Pomacham wam. No już zaczyna kropić. Powiem wam, no ten kościół jest bardzo ładny. Bardzo ładnie wygląda. Z daleka go nawet widać, jak się tutaj jedzie. To majestatycznie wygląda. Niesamowity dach ma i bryła też jest bardzo ładna. Ale widzicie, zaczyna grzmieć. Nie wiem, czy burza nie wróci, ale miejmy nadzieję, że mi się uda nagrać jeszcze. A jak nie, to będziemy nagrywać w deszczu. Patrzcie się, jakie piękne rzeźbione kapliczki. Tu jest droga krzyżowa. Fajnie zabezpieczyli, żeby też deszcz nie niszczył, ale patrzcie się, jakie fajne. To są właśnie wszystkie góralskie ornamenty. Na dom się to daje. Tak zwane konie. Idę do przodu tam nagrać. Jeszcze. Niesamowite miejsce, powiem wam. Ten kościół. W ogóle stąd też są ładne widoki na Harendę i Gubałówkę. Tak samo Tatry, Kasprowy Wierch, ale no dzisiaj nie ma pogody. Jak będzie pogoda, to postaram się tu jeszcze kiedyś przyjechać i wam to nagrać. Stąd ładnie też widać Nosal. Patrzcie się, jakie piękne sanktuarium. Tutaj normalnie są pielgrzymki w to miejsce, bo ten cudowny medalik jest bardzo popularny. Teraz jest nabożeństwo, to nie będę wchodził do kościoła. Chociaż może tak wejdę tylko do przedsionka, żeby wam nagrać, żeby was zachęcić, żebyście to miejsce odwiedzili, bo jest naprawdę ładne. A i tak zaczyna kropić. Tu jest w ogóle takie schodki są z głównej ulicy, można tu wejść od razu. Jakby ktoś szedł na nogach, to można na nogach tu sobie wejść tymi schodkami. Nie trzeba tam, gdzie ja wjeżdżałem, to jest dalej. Ale wiadomo, teren górski, no to muszą być schody. I dookoła macie takie piękne kapliczki drogi krzyżowej. Jeszcze z tej perspektywy chcę nagrać. Grzmi. No niestety.
Nic nie poradzimy. Ale patrzcie się, jaki ładny ten kościółek jest. Mówię wam, jak będziecie jechać do Zakopanego, to na pierwszym rondzie, jak jest McDonald's i Orlen, odbijacie w lewo i przejedziecie koło tego kościółka przez Olczę. Olcza to jest takie przedmieścia Zakopanego, to są. Wiecie, o co mi chodzi. No, dobra. Idę jeszcze na chwilkę, środek wam nagram, żeby was zachęcić, żebyście tutaj przyjechali, jak będziecie mieć chwilę. Ja nawet często tutaj nie bywam, bo zapomniałem o tym miejscu, bo bliżej mam do tych krzeptówek, co wam nagrywałem, ale to miejsce też jest niesamowite. Prześwięte w niedzielę o 18, 20 w dni powszednie, o 7 w niedzielę, 9, 11, 18 i w pozostałe dni o 7, 18 i 20.
Błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze.
Czytanie z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan. A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie dla mnie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności Boga swego. Osiągnął wtedy, bo odtąd rozciągnie swą głębię po
Jeśli chcieli więcej wiedzieć, to wyszukajcie sobie w necie, bo to jest niesamowita rzecz i myślę, że warto ją mieć przy sobie. Cudowny medalik.
Kiedyś wam może opowiem na temat tego cudownego medalika, ale to będzie już następnym razem. Słuchajcie, będę kończył, bo muszę jechać dalej, ale zależało mi strasznie, żeby wam nagrać to sanktuarium, żebyście wiedzieli o nim, jak przyjeżdżacie do Zakopanego. Pada deszcz teraz, ale tak delikatnie. Ale to nic. Tyle, co wam nagrałem, to myślę, że będzie już wystarczająco. A warto tu przyjechać samemu i zobaczyć na własne oczy, jakie to jest miejsce i jak wygląda. Tyle wam powiem. A jeżeli tutaj będziecie i nie będzie zachmurane, to widoki są oszałamiające na Tatry i na Zakopane, na Kasprowy Wierch, Nosal i tak dalej. Także też piękny punkt widokowy, Gubałówkę widać, Harendę i tak dalej. Słuchajcie, kochani, dziękuję wam, żeście oglądali. Zapraszam na następnego vloga. Napiszcie jakiś komentarz, czy byliście tutaj, czy zamierzacie przyjechać, czy podobają się wam takie miejsca. No i tyle. Dajcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego vloga, kochani. Pozdrawiam was gorąco z Olczy dzisiaj i z sanktuarium cudownego medalika. Niestety popadały już po kamerce i jest mokra, ale i tak kończymy nagrywanie na dziś. Także fajnie, że się udało. Fajnie, że się udało nagrać. Nad Gubałówką świeci słońce, a tutaj pada. Nieźle to wygląda, co nie? To na zakończenie. Taka pogoda jest w górach, a podejrzewam, że zaraz to słońce wyjdzie zza tych chmur i normalnie powiem wam, że będzie pewnie świecić słońce. Tak mi się wydaje. To jest niesamowite.
Gdybym tutaj nie był, to bym pewnie tego nie nagrał. Ale cała Gubałówka jest tak jakby w chmurach i zaraz wyjdzie słońce. To taka wisienka na torcie na sam koniec. Taka jest pogoda w górach. I co? Nieźle, co? Zachód słońca taki. Powiem wam, że w szoku jestem. A tu patrzcie się, jak ciemno. W takim słoneczku całkiem inaczej ten kościół wygląda, no nie? No. Ale to już końcówka vloga, także trzymajcie się, kochani. Taką mamy pogodę w górach, że samego mnie zaskakuje praktycznie cały czas. Bo dawno takiego miksa pogodowego nie było.